Czasami budzisz się rano z uczuciem, którego nie potrafisz nazwać. Nie jest to zwykły niepokój, lęk ani stres związany z obowiązkami dnia. To coś głębszego, jakby życie, które prowadzisz, nagle przestało pasować do osoby, którą się stajesz. Czujesz, że coś w tobie rośnie, przesuwa się, domaga uwagi, choć na zewnątrz wszystko wygląda tak samo. Ten subtelny wstrząs wewnętrzny jest jedną z pierwszych oznak, że wszechświat przygotowuje dla ciebie coś większego. Carl Jung nazywał ten moment ruchem nieświadomości. To chwila, w której twoja dusza zaczyna pukać do drzwi świadomości, próbując ci przypomnieć, że jesteś gotów na kolejny etap, nawet jeśli umysł racjonalny nie potrafi tego jeszcze zrozumieć. Ten niepokój nie jest przeszkodą, jest zaproszeniem. Możesz nagle przestać czuć satysfakcję z pracy, która kiedyś dawała poczucie stabilności. Relacje mogą wydawać się płaskie, rutyna przytłaczająca, a twoje dawne marzenia zaczynają wracać z zaskakującą intensywnością. To nie przypadek. To wewnętrzny sygnał zmiany, proces rozszerzania się twojej świadomości, który poprzedza transformację w świecie zewnętrznym. Wielu ludzi ignoruje ten sygnał, próbując zagłuszyć go rozrywką, planami, obowiązkami, bo zmiana bywa niewygodna. Ale wszechświat nie rozbudza w tobie tego uczucia bez powodu. On przygotowuje przestrzeń w twoim wnętrzu, zanim wprowadzi w twoje życie coś nowego. Zamiast walczyć z tym uczuciem, możesz je obserwować. Zadać sobie pytanie, w którą stronę chcę iść, jeśli pozwolę sobie naprawdę słuchać. Ten stan niepewności jest początkiem drogi, nie jej końcem, i prowadzi do kolejnego znakomicie splotonego etapu. Kiedy w twoim życiu zaczynają pojawiać się sytuacje, które wydają się zbyt idealne, by były zwykłym przypadkiem, coś większego zaczyna działać w tle. Myślisz o kimś i ta osoba nagle do ciebie pisze. Szukasz odpowiedzi i trafiasz na zdanie w książce, które brzmi jak wiadomość skierowana dokładnie do ciebie. Wspominasz o marzeniu, a chwilę później pojawia się okazja, która prowadzi cię w jego stronę. Na początku wydaje się to zabawne, później zbyt częste, by je zignorować. Carl Jung nazwał to zjawisko synchronicznością, momentem, gdy zdarzenia zewnętrzne idealnie odzwierciedlają twój stan wewnętrzny, tworząc symboliczne mosty między tym, co czujesz, a tym, co się wydarza.
To nie magia i nie ślepy los. To sygnał, że zaczynasz działać w zgodzie z własnym celem, a wszechświat odpowiada. Kiedy twoje wnętrze jest uporządkowane, nie musisz już pchać życia siłą. Zaczyna ono płynąć. Ludzie pojawiają się w idealnym momencie. Możliwości nie wymagają walki. Informacje przychodzą, zanim zdążysz ich poszukać. To tak, jakbyś nadawał w nowej częstotliwości, a wszechświat odbierał ją i odsyłał odpowiedzi. Te sygnały bywają subtelne, powracające liczby, piosenki, symbole, powtarzające się rozmowy, sny łączące się z wydarzeniami dnia. Kiedy ignorujesz synchroniczność, znika. Kiedy ją zauważasz i otwierasz się na nią, pojawia się częściej, jakby testowała twoją gotowość do zaufania temu, co niewidzialne. Najważniejsze, by nie próbować ich kontrolować, lecz obserwować. Synchronia nie jest obietnicą natychmiastowej zmiany, lecz mapą, która prowadzi cię właściwą drogą, krok po kroku. A kiedy droga zaczyna się porządkować, kolejny etap jest nieunikniony. Kiedy w twoim życiu ma pojawić się coś naprawdę nowego, często najpierw zaczyna znikać to, co już nie pasuje do twojej obecnej wersji siebie. Bywa, że relacje, które kiedyś były ważne, zaczynają tracić intensywność bez żadnej kłótni. Praca, która dawała poczucie bezpieczeństwa, nagle staje się zbyt ciasna. Miejsca, do których chętnie wracałeś, przestają cię przyciągać. To nie ty aktywnie odchodzisz, rzeczy po prostu rozpadają się same. Jung uważał, że każda transformacja wymaga symbolicznej śmierci. Coś musi się zakończyć, aby mogło narodzić się coś nowego. Wszechświat usuwa więc elementy, które nie służą twojej drodze, nawet jeśli emocjonalnie trudno jest to zaakceptować. To nie kara ani strata, to oczyszczenie przestrzeni. Najczęściej opór pojawia się wtedy, gdy próbujemy trzymać to, co przemija. Ludzie desperacko próbują wrócić do dawnych relacji, odbudować rutyny, odzyskać to, co było. Jednak im mocniej chwytasz przeszłość, tym bardziej życie staje w miejscu. Nie możesz przyjąć nowej energii, jeśli twoje ręce są zajęte trzymaniem starych połączeń. Kiedy pewne osoby znikają z twojej codzienności, a ty czujesz dziwną ulgę zamiast bólu, to znak, że energia przestaje być wspólna. Kiedy czujesz, że rozmowy stają się puste, a spotkania męczące, to znak, że twoja świadomość się poszerza. To nie arogancja, to zmiana częstotliwości. Czasami ten okres przypomina samotny korytarz między tym, kim byłeś, a tym, kim się stajesz. Ale właśnie w tym pustym miejscu pojawia się cisza, która prowadzi do następnego, niezwykle ważnego etapu.
potrzeby odosobnienia. Kiedy stare więzi słabną, a synchroniczność zaczyna prowadzić cię w nowym kierunku, pojawia się kolejny etap – nagła, intensywna potrzeba bycia samemu. Nie chodzi o ucieczkę od ludzi ani o przygnębienie. To uczucie, że musisz wyłączyć hałas świata, aby usłyszeć coś znacznie ważniejszego, samego siebie. Twoja energia przestaje być dostępna dla rozmów bez znaczenia, powierzchownych spotkań czy zobowiązań, które nie niosą prawdy. Jung nazwał ten etap procesem indywiduacji, powrotem do własnego wnętrza, aby połączyć się z tym, kim naprawdę jesteś, pod warstwami oczekiwań, lęków i dawnych ról. To czas, w którym twoja psychika reorganizuje się, jakby przygotowywała przestrzeń na nową tożsamość. Zewnętrzny świat może to odebrać jako dystans, ale w rzeczywistości to powrót do tego, co autentyczne. Podczas takich okresów wiele osób odczuwa potrzebę długich spacerów w samotności, pisania dziennika, medytacji lub po prostu przebywania w ciszy. Myśli porządkują się samoistnie, wspomnienia wracają, a ukryte pragnienia wypływają na powierzchnię. To, co kiedyś odpychałeś, teraz chce zostać zauważone. Cisza staje się lustrem. Ten etap może wywoływać lęk u ludzi, którzy nigdy naprawdę nie byli sam na sam ze sobą. Wielu próbuje wypełnić ten czas rozrywkami i relacjami, uciekając przed własnym wnętrzem. Ale im bardziej uciekasz, tym mocniej wszechświat będzie przyciągał cię z powrotem do punktu wyjścia, bo dopiero w samotności możesz usłyszeć, dokąd naprawdę zmierzasz. A kiedy zanurzasz się w ten wewnętrzny świat, zaczynają pojawiać się sygnały jeszcze bardziej głębokie, nie tylko w ciągu dnia, lecz również nocą. Kiedy spędzasz więcej czasu w ciszy i jesteś bliżej własnego wnętrza, pojawia się kolejny znak, którego nie da się zignorować. Sny stają się bardziej intensywne, żywe i pełne symboli. Budzisz się z wrażeniem, że nie śniłeś, lecz naprawdę coś przeżyłeś. Obrazy wracają w ciągu dnia, jakby próbowały coś przekazać. To właśnie przestrzeń, którą Jung uważał za most między świadomością a nieświadomością. Sny w tym okresie często się powtarzają. Te same motywy, miejsca, ludzie lub sytuacje, ale za każdym razem z niewielkimi zmianami. To tak, jakby twoja psychika próbowała dopracować pewne przesłanie, dopóki nie zostanie zauważone.
Mogą pojawiać się archetypiczne obrazy, podróż w nieznane, wejście do tunelu, otrzymywanie klucza, latarnia w ciemności, woda, ogień, góry czy dziecko. Każdy z tych symboli niesie znaczenie, ale nie musi być interpretowany racjonalnie. Ważne jest to, co czujesz po przebudzeniu. W tym stanie można doświadczyć również snów proroczych lub snów, które symbolicznie zapowiadają zmiany w życiu. Nie muszą być dosłowne. Sen o falach oceanu może mówić o nadchodzącej emocjonalnej transformacji. Sen o zamkniętych drzwiach może oznaczać koniec cyklu. Sen o świetle prowadzącym przez ciemność może wskazywać na pomoc lub nowe kierunki, które dopiero się pojawią. Niektóre osoby zaczynają nawet doświadczać snów świadomych, w których wiedzą, że śnią i mogą świadomie poruszać się w przestrzeni snu. Jung uważał to za znak poszerzającej się świadomości. Moment, w którym przejmujesz większą odpowiedzialność za swoją wewnętrzną rzeczywistość, a w konsekwencji za zewnętrzną. Zapisuj sny zaraz po przebudzeniu. Z czasem zauważysz wzory, które układają się jak mapa prowadząca do kolejnego etapu, momentu, w którym to, co wewnętrzne, zaczyna manifestować się w świecie. Jeśli rozpoznajesz w swoim życiu niepokój wewnętrzny, synchroniczność, naturalne odchodzenie ludzi, potrzebę samotności oraz intensywne sny, to prawdopodobnie znajdujesz się w momencie przejścia. Wszechświat nie wprowadza wielkich zmian nagle. Najpierw przygotowuje twoje wnętrze, a dopiero potem otwiera drzwi na zewnątrz. Każdy z tych etapów jest formą dostrajania, oczyszczania i wzmacniania, abyś był w stanie udźwignąć to, co ma nadejść. Zmiana może przyjść w różnych formach. Spotkanie osoby, która odmieni twoją drogę, propozycja, która otworzy nowy rozdział, rozwiązanie problemu, z którym zmagałeś się latami, przebudzenie duchowe, które zmieni sposób, w jaki widzisz siebie i życie. To, co się wydarza, nie jest przypadkowe. Jest konsekwencją wewnętrznej pracy, którą wykonałeś, często w ciszy i bez świadków. Wiele osób chce otrzymać dar, ale nie chce przejść procesu przygotowania. Chce zmian, lecz trzyma się przeszłości. Chce nowych możliwości, ale boi się zaryzykować. Jednak wszechświat nie daje rzeczy wielkich komuś, kto nie ma przestrzeni, aby je przyjąć. To, co zewnętrzne, zawsze jest odbiciem tego, co zostało uporządkowane w środku. Dlatego jeśli teraz czujesz, że wszystko wokół się układa albo przeciwnie, że wszystko się rozpada, zatrzymaj się i zapytaj, czy to czas, aby zrobić miejsce na coś większego?
Nie walcz z procesem. Zaufaj mu. Każdy krok, nawet bolesny, prowadzi cię do życia bardziej zgodnego z twoją prawdziwą naturą. Jeśli ten przekaz z tobą rezonuje, zasubskrybuj kanał i podziel się nim z kimś, kto może go potrzebować. Pamiętaj, wszechświat nie krzyczy, on szepcze. A kiedy masz otrzymać coś wielkiego, najpierw przygotowuje cię w ciszy.